Często zdarzało mi się tak, że po prostu po jakimś podkładzie wychodziły mi wypryski.
Mamy tutaj taki znaczek, że jest to tester. Bardzo ciekawie wyglądający produkt. Hejka, tutaj Justyna z Czytamy Etykiety. Jestem kosmetologiem i dzisiaj sobie sprawdzimy, jaką pielęgnację ma Wersow. Zaczynajmy. Sprawa nie wyglądała łatwo. Musiałam troszkę się naszukać, ponieważ Wersow nie nagrywa takiego typowego skincare contentu. Głównie pokazuje gdzieś tam makijaże, a mnie interesują składy pielęgnacji, jakiej stosuje. Zaczniemy może od tego, co obecnie nagrywa i porównamy z filmikiem sprzed lat. Zobaczmy, co na Instagramie ma nam do pokazania Wersow ze swojej pielęgnacji. Zaczynamy od produktu, który sama bardzo lubię, czyli wody termalne. Wody termalne są super, jeśli chodzi o nawilżenie twarzy, łagodzenie. Są to bardzo naturalne produkty, wydobywane i tak właściwie to jest tyle, jeśli chodzi o wody termalne. Jest to sam składnik aktywny w sobie. Akurat ta z Avène jest bardzo delikatna, więc tak właściwie do każdego typu cery się nada, nawet dla dzieci.
Tata.
Kolejny mamy krem S P F, on jest od Lancome. Nie znam do końca jego składu, więc sprawdźmy razem. Standardowo zaczniemy od oceny ceny. sto sześćdziesiąt siedem złotych za taki produkt, czyli to już jest ta górna półka. Jeśli chodzi o oznakowania na opakowaniu, to możemy zobaczyć, że jest to S P F pięćdziesiąt plus, czyli najwyższa możliwa ochrona S P F. Mamy U V A w kółeczku, co oznacza, że ochrona U V A to jest minimum jedna trzecia ochrony U V B, no czyli pięćdziesiąt na trzy, no to jest około tam szesnaście. Minimum szesnaście ma tej ochrony U V A. I tutaj mamy cztery plusiki, czyli bardzo wysoka ochrona przed U V A. Przejdźmy od razu do składu. Alkohol dość wysoko w składzie. Zaraz za nim mamy e, silikon. On ogółem nie jest złym składnikiem, nie chcę demonizować silikonów. W skórach na przykład mocno odwodnionych, e, albo jeżeli mamy takie problemy sensoryczne z takimi bardziej tłustymi rzeczami, no to silikony sprawdzają się super. Tutaj Wam zaznaczyłam taki jeden filtr, który budzi kontrowersje. Jest to tak zwany filtr chemiczny starego typu, tak zwany awobenzon, i on ogółem jest dość niestabilny, aczkolwiek jeśli występuje z innymi filtrami chemicznymi, to nie powinno być z tym problemu. Ogólnie jeśli miałabym ocenić ten krem S P F, no to wydaje się całkiem ok. Jeśli ktoś może pozwolić sobie na taką cenę i dobrze mu się sprawdza, no to czemu nie? Jedna rzecz mnie zastanawia z tym kremem, który pokazuje tutaj Wersow, że mamy tutaj taki znaczek, że jest to tester, więc bardzo mnie to ciekawi, czy taki kupiła już będąc stacjonarnie na przykład w Sephorze i po prostu pani jej sprzedały tester, czy otrzymała go na przykład w paczce i też jest oznaczony jako tester. I następnie mamy jakąś tam jej rutynę makijażową. Tutaj, jak możecie zobaczyć z opisu, Wersow chwali się, że post nie jest sponsorowany i tak właściwie mamy tutaj miks różny, różnego typu produktów, od drogeryjnych poprzez bardziej takie już z wyższej półki, więc w sumie fajnie zobaczyć taki miks, że też osoba, która jest tak bardzo sławna i znana, używa też drogeryjnych produktów. Następny post. I tutaj akurat jest reklama. Jeśli chodzi o reklamy u takich bardzo znanych influencerów, którzy nie zajmują się tematem, ja bym mocno nie sugerowała się ich opiniami na temat produktów, które akurat reklamują, z tego względu, że nie wiadomo, czy to są produkty, których używają na co dzień, bazują na tej marce osobistej, reklamują produkt jako to jest serum, którego używam, co skłania ludzi do kupienia z myślą taką, że osiągną takie efekty wyglądowe skóry, na przykład takie, jakie ma Wersow, a ma bardzo ładną skórę. Zobaczmy sobie to serum. La Roche-Posay to jest taka marka dermo, dermokosmetyków. Jeśli chcecie, żebym poruszyła bardziej temat dermokosmetyków, to koniecznie dajcie znać, ponieważ dermokosmetyki praktycznie nie różnią się niczym od zwykłych kosmetyków. Nie ma osobnej kategorii na dermokosmetyki. Jeśli chodzi o skład, tutaj znowu wysoko alkohol i następnie mamy silikon. Fajnie, że pantenol jest drugi na, na drugim miejscu w składzie. Znaczy, że jest go bardzo dużo. No też jakby to serum reklamuje się tym, że jest z witaminą B pięć, czyli z pantenolem. Skład ok, bardzo prosty i znowu ta cena, on w cenie podstawowej kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych. Tutaj mamy trzydzieści mililitrów, jest to dość wysoka cena na to, co ten produkt nam e, proponuje. Dobra, lecimy dalej.
Kilka moich must-have'ów, które sprawiają, że mam piękną i zdrową skórę. Podstawą jest zbilansowana dieta oraz częste picie wody w ciągu dnia. Na kondycję cery wpływ ma higiena naszych akcesoriów do makijażu.
Super.
Ja mam na tym.
To prawda, ostatnio przypominałyśmy o tym na profilu. Jak jeszcze nie obserwujecie, to koniecznie zerknijcie.
Ale jednym z najważniejszych czynników jest odpowiednia pielęgnacja, którą zawsze rozpoczynam od umycia rąk.
Jest to niedoceniony krok, czyli mycie rąk tuż przed pielęgnacją. Wydaje mi się, że większość osób nie ma z tym problemu, ale jeśli macie, koniecznie wprowadźcie mycie rąk przed pielęgnacją.
Po umyciu osuszam ręcznikiem papierowym.
Tutaj też jest kolejny post sponsorowany z marką Apis. Ja ogólnie lubię markę Apis. Większość produktów mają dobrych. Tutaj używamy takiego żelu do mycia twarzy. Ok, skład jest bardzo prosty, fajny, do niczego nie mogę się przyczepić. Jeśli chodzi o cenę, czterdzieści jeden złotych za trzysta mililitrów, to też nie jest źle. Taki żel to jest godny polecenia. Wygląda fajnie. Ok, Widziałam, że Wersow osuszyła twarz ręcznikiem papierowym. Jest to fajny krok, ale ja, tak jak już wcześniej mówiłam, polecam zakupić sobie po prostu takie malutkie ręczniczki i je sobie wymieniać i stosować do twarzy. Następny mamy peeling od Apis. Tutaj kolejny bardzo dobry produkt, bazuje na kwasie mlekowym i gdzieś przy końcu mamy kolejne kwasy, czyli winowy, jabłkowy i salicylowy. Ogólnie skład jak najbardziej ok. Nie oczekiwałabym od tego peelingu jakichś spektakularnych efektów wygładzenia, ale jest fajny, taki nawilżający wręcz bym powiedziała, że nada się dla cer bardziej wrażliwych, suchych.
O regularnym złuszczaniu skóry peelingiem oraz o
Dobra, tutaj mamy bardzo ciekawie wyglądający produkt. Ja jeszcze go nie widziałam na żywo. Powiem szczerze, ten aplikator trochę mnie zaciekawił. Za trzydzieści siedem złotych to jest też taka całkiem normalna cena, jak dla kremów pod oczy. One zazwyczaj są e, troszkę droższe. O, fajnie. Ma w składzie biomimetyczne peptydy, olej z awokado. Tutaj też nie mam do czego się przyczepić. Nawet bym powiedziała, że no to jest całkiem spoko polecajka. Sama bym wypróbowała chętnie.
Na noc nakładam krem.
I jeszcze mamy na końcu taki krem z tej samej serii, więc obstawiam, że będzie bardzo podobny skład. No to jest praktycznie ten sam skład, powiedzmy bardziej tylko bogaty, ale no ta seria mnie zainteresowała, dzięki Wersow. Teraz przejdźmy sobie na kolejny kanał Wersow, będzie on na TikToku, tak zwany skincare w samolocie, zobaczmy. Dobra, tutaj mamy dezynfekcję rąk, bardzo takim fancy produktem. I pierwszy wychodzi nam tonik. No i Wersow używa właśnie tego toniku, znalazłam go w Sephorze. Zobaczmy, jaki ma skład. Dość wysoko niacynamid, to jest głównie taki a, tonik z niacynamidem. Dobra, w następnej kolejności mamy serum. No, no już jest droższe, <laughs> kosztuje trzysta siedemdziesiąt pięć złotych za trzydzieści mililitrów. Masakra, bardzo drogi produkt, ale zobaczmy, czy jest warty swojej ceny. Złota witamina C i niacynamid. W sumie mało tych składników aktywnych tutaj, jeśli chodzi o to takie chwalenie się producenta, co tam jest w tym serum. Okej, to są ciekawe składniki, jakiś kwarc, ametyst, złoto. Czy one mają faktycznie przełożenie na kondycję skóry i wygląd i jakieś takie właściwości pielęgnacyjne? Nie powiedziałabym. Nie ma do czego się przyczepić, ale też powiem szczerze, no nie zachwyca mnie, kurczę, za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych to ja bym chciała być zwalona z nóg, żeby to były składniki takie, wiecie, nowoczesne, fajne sposoby dostarczania tych składników aktywnych, jakieś takie innowacyjne, coś tam. A to jest w sumie serum z niacynamidem pięcioprocentowe. I mamy kolejny kremik. Prezentuje się on w ten sposób, a cena wygląda Chwila ciszy. No to już jest pół tysiąca za krem. Nie widzę tych pięciuset złotych, tak szczerze. Jeśli chodzi o skład tego kremu, nie jest on zły. Jest plus taki, że otrzymujemy też filtry fizyczne. Jeśli chodzi o tą witaminę C, no to ona jest w tym miejscu. Za peptydami. Peptydów ogólnie nie dodaje się zazwyczaj dużo do kremów, więc tej witaminy C też nie jest za dużo. Szkoda, że nie ma napisanego stężenia. Czy warto kupować taki krem za pięćset złotych? Nie wydaje mi się. <laughs> Odpowiem poprawnie politycznie, nie wydaje mi się. Trochę są tutaj pomieszane kroki, już mówię, o co mi chodzi. Wersow wykonuje masaż na kremie z filtrem. Ja ogółem czegoś takiego nie polecam, ponieważ krem z filtrem troszkę mm, osiada nam na skórze. Skóra nie jest idealnie gładka, więc warto, żeby krem, który nakładamy z filtrem, był bardziej wklepywany niż tak wmasowywany. Takie tarcie będzie powodowało, że ten krem będzie się przesuwał. Nie będzie on tak efektywny i po prostu w miejscach, w których dawaliśmy duże tarcie, czyli na przykład tak jak tutaj Wersow wykonuje mas- masaż żuchwy, to po prostu tam będzie miała mniej tego kremu z filtrem. Taki masaż możecie wykonać na przykład na olejku, jak macie właśnie fajny jakiś krem nawilżający, który ma duży poślizg, to też możecie wykonać na tym masaż. Możecie nawet na suchej buzi wykonać masaż, z tym nie ma problemu. Po to te wszystkie techniki dwóch palców, nakładania, pamiętania o czubku nosa i o płatkach ym, uszu, więc y, nie utrudniajmy <laughs> działanie temu kremowi i po prostu nie wykonujmy masażu na kremie z filtrem. Tak prezentuje się obecna pielęgnacja Wersow. Takim przewodnim składnikiem, jaki bym powiedziała, że stosuję, jest to niacynamid. On ogólnie jest bardzo popularny, więc w wielu produktach występuje, ale praktycznie w każdym tym takim pielęgnacyjnym u Wersow jest ten niacynamid. Czy jest to sekret jej pięknej skóry? Bardzo możliwe, ale też nie mamy takiej pełnej pielęgnacji. Wydaje mi się, że to, co widzimy na Instagramie, to są głównie gdzieś tam te reklamy, ale nie widzimy takiej prywatnej pielęgnacji Wersow, jeśli wiecie, o co mi chodzi. Ale grzebiąc w internecie, znalazłam filmik sprzed lat, tak właściwie sprzed dwa tysiące dwudziestego, sprzed czterech lat, w którym wydaje mi się, że Wersow pokazuje swoją taką prawdziwą pielęgnację, jaka wyglądała sprzed czterech lat temu i znacząco się różni od tej, która, którą stosuję teraz.
Bardzo lubię tę mgiełkę, ponieważ ona nadaje moim włosom taki blask i wydają się wtedy bardzo takie zdrowe i wygładzone. Ok, włosy gotowe. Zazwyczaj najpierw patrzę na skład, a później na zapach. Oczyściłam sobie swoją buzię tonikiem, nałożyłam sobie płatki pod oczy, to później lecę z kremem.
Użyłam tego kremu z, od marki Skin siedemdziesiąt dziewięć.
O, tutaj widać prawdziwe zużycie tego kremu, więc Wersow musi bardzo go lubić. Nie znam do końca tego kremu, więc sobie zobaczmy. Teraz do kupienia w Hebe za dwieście złotych, więc to też jest dość drogi produkt. Ale na pierwszym miejscu faktycznie ma ten wyciąg ze śluzu ze ślimaka. Też ma niacynamid, też ma potem silikon, ale ma też skwalan, trochę barwnika, sporo ekstraktów, ferment. Ogólnie skład uważam, że jest całkiem spoko. sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, no to musiałby się komuś naprawdę bardzo dobrze sprawdzać ten krem. Nie jest zły.
Teraz na noc używam sobie zamiennie dwóch kremów, albo ten, również od marki Skin siedemdziesiąt dziewięć, albo ten. Te dwa kremy bardzo fajnie mi się sprawdzają.
Widzę, że w tamtym okresie Wersow używała bardzo dużo z tej marki Skin siedem dziewięć. No nie są to produkty naturalne. Możliwe, że właśnie ma takie działanie regenerujące, jest bardzo podstawowy. Patrzmy jeszcze ten nawilżający. Wydaje mi się, że to jest ten. Tutaj też wygląda fajnie. Nawilżająco jeszcze właśnie mamy e, takie substancje dbające o mikrobiom skóry. To też jest bardzo e, fajne, że coraz więcej kremów stawia na to, żeby gdzieś tam zadbać o ten mikrobiom. Więc wydaje mi się, że jeżeli ktoś chciałby przetestować jeden z tych trzech kremów, postawiłabym na ten. Ten wydaje się taki najbardziej, najbardziej uniwersalny dla każdego. No i skład też ma całkiem okej.
Naprawdę duży nacisk na to, żeby nie tylko moja buzia fajnie wyglądała po podkładzie, ale też żeby wyglądała zdrowo i ładnie moja cera po tym, jak go zmyję. Ze względu na to, że często zdarzało mi się tak, że po prostu po jakimś podkładzie wychodziły mi wypryski i ja przykrywałam jeszcze raz tym podkładem, żeby tego nie było widać, bo naprawdę bardzo fajnie wygładzało mi cerę, ale co z tego, jak później będę się niedobrze czuła z moją buzią bez makijażu, a właśnie o to chodzi, żeby się dobrze czuć nawet bez makijażu w swoim ciele i w swojej buzi.
Tutaj Wersow zwróciła uwagę na bardzo ważny aspekt, co trochę się kłóci z jej pielęgnacją, czyli że unika teraz produktów do makijażu z alkoholem, ponieważ powodowały wysuszenie jej skóry. Patrząc na jej skórę, ogólnie oceniłabym ją e, jako taką normalną, idącą w stronę suchej. Nie powiedziałabym, że ma cerę tłustą. Więc faktycznie ten alkohol może u niej się nie sprawdzać, aczkolwiek produkty, które stosuję obecnie, ten alkohol już zawierają wysoko w składzie, więc może coś się zmieniło z tą skórą, w szczególności po ciąży, bo tak to niestety jest. Jeśli miałabym podsumować, jak to wygląda u Wersow z pielęgnacją, to niestety nie miałam dużego pola do popisu, żeby ocenić, jakich produktów stosuje Wersow na co dzień. Widzę dość sporą zmianę, nie tylko wizerunkową, ale też właśnie z takim podejściem może do nagrywania, do tym takiego cieszenia się tym, tą pielęgnacją. Bardzo podobał mi się ten filmik sprzed czterech lat. Widzę tą taką radość z tego dzielenia się swoją kosmetyczką. Obecne filmiki są bardziej robione na poważnie, tak stonowanie i właśnie brakuje mi troszkę tego personalnego dzielenia się mm, produktami, których używa Wersow. Wydaje mi się, że bardzo dużo osób chciałoby wiedzieć, co stosuje, ponieważ cerę ma bardzo ładną i zadbaną, e, ale też nie porównywałabym się, mm, ponieważ Wersow ma na sobie bardzo dużą presję, jeśli chodzi o swój wizerunek. Na tym też opiera jej się trochę marka osobista, więc widzę, że przykłada bardzo dużą uwagę do tego, jak wygląda, jak się prezentuje. Wiem, że teraz spłynęło na nią dość sporo hejtu za zmianę wizerunku, za trochę wypowiedzi, jakie mówiła.
Myślę o sobie, że jestem jaka jestem, zaakceptowałam siebie.
Jeśli mogę dodać coś od siebie, to żebyśmy byli dla siebie troszkę bardziej, e, życzliwsi, e, bo na koniec dnia po tej drugiej stronie jest faktycznie dziewczyna, młoda dziewczyna, może trochę zagubiona,
Boże, ale mam okropne zęby. Nie zmienię ich, wiecie. Muszę je po prostu zaakceptować. Plan o poprawie mojego uśmiechu i wreszcie miałam czas, żeby to zrealizować. Słuchajcie, bardzo, bardzo się cieszę.
ale no to nie jest zła osoba i wydaje mi się, że ta taka złość, która gdzieś tam się gromadzi w ludziach, niestety spłynęła na nią, no i oberwała powiedzmy za wszystkie influencerki i za jakby to takie podejście do, e, promowania pewnego kanonu, e, urody. Koniecznie dajcie znać, kogo następnego ocenić, a teraz zachęcam Was do zostawienia dzwoneczka pod filmem, ponieważ będę kontynuować tą serię. I dajcie znać, co sądzicie o produktach, które używa Wersow. Czy to jest dobrze dobrana pielęgnacja, czy powinna bardziej, e, dzielić się swoją pielęgnacją, żebyśmy my jako obserwujący mogli wiedzieć, co stosuje naprawdę. No i dajcie znać, jak według Was ewoluowała pielęgnacja Wersow, czy na gorsze, czy na lepsze. No. Do zobaczenia, cześć!